Witam Państwa na konferencji prasowej po meczu Gwarek Tarnowskie Góry M L K S Woźniki. Witam trenerów obydwu drużyn, pana Sławomira, Sławomira Wyrzykowskiego z Woźnik i Jarosława Brysia z Gwarka. Poproszę o pomeczowe komentarze.
No ja myślę, że mecz w pierwszej połowie było takie po prostu no, szukanie. Jedna drużyna i, i druga drużyna szukała słabych punktów w drużynie gry przeciwnej. No, druga połowa no, już była bardzo wyrównana, mecz stał na wysokim poziomie. No, remis jest zasłużony, uważam, w przebiegu meczu. No a bramka w dziewięćdziesiątej minucie, w dziewięćdziesiątej trzeciej już praktycznie, no wiadomo, że zawsze podłamuje gospodarzy, nas ogromnie to cieszy, także ja z punktu jestem zadowolony. No i życzę trenerowi Jarkowi, bo jesteśmy kolegami, znamy się, życzę samych sukcesów i samych zwycięstw, jak na wyjeździe, tak samo również u siebie. Dziękuję.
Dziękuję.
W pierwszej połowie brakowało nam ostatniego podania. Gdyby te podania były lepsze, to na pewno byśmy mogli strzelić bramki. Musieliśmy też ciągle uważać i ciężko pracować, żeby się nie dać zaskoczyć. W obronie to się udawało. W drugiej połowie strzeliliśmy tę upragnioną bramkę. Spodziewaliśmy się tak w przerwie meczu, o tym mówiliśmy, że prawdopodobnie tutaj będzie jeden zero, że, że tutaj ciężko będzie zdobyć kolejną bramkę. No ja mam akurat tutaj uwagi, pretensje do zespołu o, o ten moment od strzelenia bramki, bo tutaj mogliśmy się troszeczkę dłużej utrzymywać przy piłce, a tu wielokrotnie moi zawodnicy chcieli jeszcze drugą bramkę strzelić na, na siłę, często się potem odkrywając, tracąc i, i, i siłę i, i tracąc prostą piłkę, także to, to podstawa. Ten, ten ostatni fragment meczu można było rozegrać i, inaczej i cieszyć się ze zwycięstwa, natomiast bramka no, bardzo problematyczna, dziwna decyzja sędziego. Nie najlepsze też ustawienie muru. Nie wiem, jak bramkarz, czy też popełnił błąd, czy, czy po prostu nie, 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 nieszczęśliwie tą piłkę odbił, że, że bo strzał był bardzo mocny, że ta piłka nie wyszła poza bramkę, tylko w boczną siatkę. Ale Woźniki to bardzo ciekawy zespół. Też w przebudowie, też wielu nowych zawodników, też widać, że jeszcze sporo pracy przed nimi, żeby się dobrze rozumieli, ale na pewno mecz, tak jak to trener powiedział, stał na dobrym poziomie i można było znaleźć w tym meczu wszystko. Dziękuję.
Dziękuję. Czy macie Państwo jakieś pytania?
Mamy w zespole dużo nowych zawodników, prawda? Widać, że to, to zgranie nie jest tak do końca. Bo wiadomo, że to trzeba zgrywać. Panie trenerze, kiedy pan myśli, że to tak dojdzie do takiego normalnego stanu z tymi nowymi zawodnikami?
Czy już dzisiaj było lepiej?
Tak, dużo lepiej oczywiście, ale
Też trzeba powiedzieć, że w tym tygodniu ostatnim, to nawet chłopak mówił na odprawie przedmeczowej, mm, zaczynali z sobą więcej rozmawiać. Już tam nie jeden, który siedzi koło drugiego, tylko, tylko w szatni czy na boisku. E, oni się poznają, tak jak mówimy, mm, tutaj właśnie to zgranie jest potrzebne. No myślę, że, że z treningu na trening, z meczu na mecz będzie lepiej. Na razie to, to są nowe osoby, nowe środowisko. Jeszcze to nie jest zespół, jeszcze to nie, nie jest tak, jak, jak powinno być, aczkolwiek e, ważne, że dzisiaj też te, w szatni po meczu nie było jakiegoś e, spokoju, tylko była, była nerwowość, było niezadowolenie z wyniku. To też jest taka oznaka, że wszystkim zależy i musimy pracować nad tym, żeby, żeby ta drużyna była jak najszybciej. Nie tylko chodzi o zgranie, ale chodzi w ogóle o zrozumienie, o, o, o podejście, o zespół, o intencje, to tutaj jeszcze sporo pracy.
o zespół.
To może jeszcze ja jedną. Panie trenerze, jeszcze raz do trenera Jarka. Dzisiaj w pierwszej połowie bardzo dużo akcji było przeprowadzanych prawą stroną, gdzie mamy młodego chłopaka. Nie wiem, czy była taka taktyka.
Czy tak?
Z lewej strony mieliśmy Sebastiana.
Pasę tam.
Jak, jak pan to ocenia? Czy to tak wszystko?
Mm, nie, nie, nie byliśmy pewni, jak przeciwnik zagra, bo w, w poprzednich meczach grali bardzo wysoko. E, teraz spodziewaliśmy się, że mogą zagrać tak samo, ale mieliśmy wariant właśnie taki, jak tutaj panowie mówią, jeżeli by e, zagrali niżej, czyli, czyli bliżej swoja, swojego pola karnego, albo my zmusilibyśmy ich do takiego sposobu grania, to wtedy mieliśmy właśnie grać na bokach i wykorzystać to, że na podłożu, na trawie, szczególnie właśnie ten zawodnik, który gra na tej stronie, papież, chyba nazwisko dobrze pamiętam, właśnie słabiej się czuje i dlatego chcieliśmy tam właśnie te, te piłki kierować i, i z tej strony, żeby było zagrożenie. No niestety akurat Artur Filipiak nie, nie wykorzystał kilku okazji, bo zamiast wcześniej oddawać strzał albo lepiej zakończyć, to, to zwlekał, przetrzymywał i, i ten efekt nie był taki, jak powinien być. Natomiast z lewej strony też było kilka, kilka akcji, bo właśnie początek tych akcji ofensywnych był z lewej strony po to, żeby ściągnąć drużynę przeciwnika do siebie na tą stronę i dopiero uwolnić właśnie naszą prawą stronę. Także tak to, jak panowie widzieli słusznie, taki był zamiar i zamysł. W drugiej połowie trener zmienił tego zawodnika i już na pewno tak łatwo nie było tam go ogrywać, aczkolwiek potem jak Tomek Gajda wszedł, to, to tam kilka tych akcji dobrych zrobił i z tej, i z tej drugiej strony.
Dziękuję. Czy jeszcze jakieś pytania?
Tak, ja mam jeszcze do, do trenera Sławomira. Czy wy jakieś macie aspiracje na ten sezon? Bo wiem, że tam mieliście, w tamtym roku mieliście bardzo, bardzo mocne, a w tym roku jak to wygląda?
To znaczy tak, po, po rozmowie z prezesem wiadomo, że e, jeżeli klub miałby awansować do trzeciej ligi, to się wiąże automatycznie z dużo większymi kosztami, prawda? Także na razie założenie przez zarząd klubu mamy takie, żeby po prostu no, grać spokojnie w górnej półce tabeli.
No żeby też wiadomo, żeby nie dołować, bo na końcu tabeli, no bo to wiadomo, że potem jest stres, nerwowość, tak, na psychice chłopaków to się odbija. Wiadomo, że jest nerwowa atmosfera, to do tego nie chcemy po prostu dopuścić. Także mamy, no spokojnie mamy się utrzymać.
Nie planujecie jakichś zwyżek?
No chyba, że znajdzie się jakiś sponsor, to wtedy możemy celować wyżej.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu za przybycie i zapraszam za tydzień.
Dziękujemy.